Cześć, tu Collegiasta, witam was serdecznie w kolejnym odcinku moich zmagań z grą Call of Duty Modern Warfare 3.
Casualty of war.
Jak widzicie, to jest kolejny filmik wprowadzający nas w dalszą część naszych zmagań.
But who defines what's true?
Jest to już odcinek czwarty.
On board the plane are President Vorshevsky and his daughter Elena.
I czym zajmiemy się w tym odcinku?
The Russian president is flying to Hamburg to negotiate a peace treaty with NATO delegates.
Jaką dostaniemy misję?
Truth
Widzimy tutaj konferencję
is just a matter of perspective.
migawkę z konferencji prasowej w Hamburgu.
However, many Russians still blame America for the massacre at Zakhaev Airport.
The duty of every soldier is to protect the innocent, and sometimes that means preserving the lie of good and evil.
Coś jakaś ta konferencja nie za bardzo. Jakieś strzelaniny czy co?
That war isn't just natural selection played out on a grand scale.
But for now, it looks like the world may finally know peace.
O, i widzimy tutaj
The only truth I've found is that the world we live in is a giant tinderbox.
samolot prezydenta
All it takes is someone to light the match.
Federacji Rosyjskiej chyba. Tak. I teraz wcielamy się w służbę specjalną, w rosyjski odpowiednik Secret Service, czyli ochronę najważniejszych osób w państwie. Turbulencje 3 października 18:30 i 33 sekundy. Jak widzicie, tutaj jesteśmy w samolocie.
Vasily's waiting for you, Father.
He's expecting an answer from me.
Prezydent Vorszewski.
I don't like him.
Dobra, podążaj za, czyli idziemy.
He's good at his job.
What will you tell him? He won't want to hear it.
He has no choice.
Dobra, idziemy dalej. Aj, prezydencik, szybciej, szybciej, bo toż inny przepuść tutaj prezydentówno. Dobra, stoimy.
Vasily. Hello, Mr. President.
Panie prezydencie, Wasilij. A, jaki szacunek, aż niemożliwe. Tacy są najgorsi, zaraz wstaną i ci nóż biją w plecy za to, że krzywo na nich spojrzałeś.
Gentlemen, we have only two choices. Peace or war.
Albo wojnę życia, albo śmierć.
For the sake of our children, we must Mr.
Naszych dzieci powinniśmy zawrzeć pokój z Zachodem.
West. Now is not the time to appease our enemies.
To nie jest czas, żeby bawić się z naszymi wrogami.
Destroy our enemies when we make friends with them.
Kiedy się z nimi zaprzyjaźnimy.
We cannot end our differences.
No, czyli prezydent ma zgoła odmienne zdanie niż reszta naszej ekipy, która się kryje tam.
Everyone down! Protect the president! Code red!
Dostaliśmy broń, czyli zaraz nas zabiją tutaj.
Taking the president to the safe room!
Idziemy dalej. O, co lepsze. O, ale mną miota. Ło. Ja latam. Ale fajny motyw. Ten motyw mi się bardzo podoba. O, to już mniej. Ale karabin sobie wezmę. To nie jest karabin, to jest... Tak, to jest karabin. Przynajmniej ideę zabawki. Później można biegać i szybko nawierdzielać takich feluchów. A tu by się przydało granatem rzucić. Wyobrażacie sobie granatem rzucić w samolocie? Takie rzeczy tylko w Rosji. Dobra, idziemy dalej. Uuu. Nie za ciekawie to wygląda. Czy on chciał mnie zabić? Dobra, idziemy dalej. Uuu, hu, hu, hu. Tutaj coś ostra jazda. Już są sami moi. Pijany na chama. Po co się bawić z nim? Córka prezydenta. Jest bezpieczna, a to jest prezydent. Fajnie. Bardzo fajnie. Idziemy dalej, czy podążaj za? Ło, ale jazda. Samolot odpadł. Cudny motyw. Pięknie, zawsze to. Ale zobaczcie, jak to pięknie wygląda.
Muszę przyznać, że tutaj się postarali. Twórcy gry w tym motywie się postarali naprawdę. Czegoś takiego nie widziałem długo. No fakt faktem w GTA czwórce były też ciekawe akcje. Ciekawe jakie będą w piątce. Ale niestety ja tego nie nagram, bo mi nie pozwoli na to sprzęt.
Come on, Agent Harkon! We have to find the president!
Dobra, czyli zgubiliśmy prezydenta. Ale z nas dobrzy agenci. Naprawdę. Takich to tylko pozazdrościć. Normalnie doboru nas dać. O, jeszcze idziemy, jakbyśmy się zaćpali, naprawdę. No fakt faktem, przeżyć katastrofę to tak nie jest zbyt łatwo. Ale też już nie róbmy z tego wielkich afer. Gdzie jest mój ten efekt? No, idź, idź, idź. O, nie, nie strzelają jeszcze. Czyli na razie jest bezpiecznie. Ja znowu skakanie. Spacja. Jeszcze z moździerzy, no pięknie. Może od razu tutaj bombę atomową rzućcie. Dobrze. Gdzieś dotarły helikoptery ewakuacyjne. Tylko gdzie? W bliżej nieokreślonym miejscu. Dobra. O, i widzicie, na to czekam. No, jeszcze granatów nie mam. Co jakie grzechy, ja chcę granaty. Ja chcę granaty, zaraz zacznę tupać. Chyba nie był mój, mam nadzieję. Czekajcie, przebiegnę się. O Jezus, mogłem go z daleka śmignąć. I znowu tutaj. Weź, idź człowieku.
Będziemy tutaj ratować prezydenta, będzie normalnie. Tak się naród rosyjski opłaci. Ale gówniany jest to sprzęcior. Chcę inny. O, to już jest lepsza zabawka, cudne. Może nie. Może jednak nie. O, loloś, tak. Z czego oni tu we mnie nawalali? Wtedy, że ja tak szybko padam. Nie, muszę zmienić spluwę. Na mój rewolwer chyba. Albo to spróbuję. O, właśnie taki celownik. Wiele. Jest dużo lepszy niż według mnie. Ojo! Nie było to zbyt mądre. Co? Zresztą jak większość moich faili tutaj, ale to było ostre. Czegoś takiego się nie spodziewałem, że tak na mnie wyleci. Piorun jeden. Granat! Jupi, jupi, jej! Sna aja, jupi! Oja, jupi, jupi, jej! Dobra. Koniec gwiazdów. Nie, chyba tutaj nikogo już nie ma. Tam. Udało mi się. O, ale bym nie zaszedł to do tyłu mnie. To by go chyba... Muszę poszukać tego mojego kolegę. Ja jeszcze uparte wstają, nie? Jakby sobie nie mogli dać spokój.
No podążaj, podążaj. Tylko tak teraz szybko, szybko. Bo trochę czasu straciliśmy na tym, że ja sfailowałem i padłem jak taki. Dobra, jest nasz helikopter ewakuacji. Zabierzcie prezydenta do środka. Otwieram. Nie, Makarow. Jesus. Jeszcze jego tu brakuje, nie? I oczywiście ja dostałem pierwszy. Bo kto inny? Tu mi powybijali. No, w łeb mu. Tak, no, bo przecież.
You know who I am?
Cham przebrzydły.
Then you know what I want.
W takim razie wiesz, czego chcę.
Russia will take all of Europe, even if it must stand upon a pile of ashes.
Jesteś szalony. Rosja zajmie całą Europę, nawet gdybyśmy wszyscy mieli legnąć w gruzach.
I want the launch codes, Mr.
Chcę dostać kody do wyrzutni nuklearnych pewnie.
President.
Nigdy ich nie dostaniesz. Ho, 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 ho.
Every man has his weakness. Find the girl.
Ale dos. Dobra, jak widzicie, to już koniec naszej kolejnej misji w roli ochroniarza prezydenta. Trochę nieudana, ale niestety.
President never arrived in Hamburg for the peace summit, with his
Rosyjski prezydent zaginiony.
Looks like Makarov just played his next hand.
No cóż.
If he puts himself back on the parade, he Where do we start hunting?
Czyli ciekawe, jak potoczą się nasze dalsze misje w kolejnym etapie naszej gry.
Africa. Makarov's been using local paramilitary groups to move shipments into Sierra Leone.
Mam nadzieję, że uda nam się kiedyś Makarowa zabić.
From there they go towards Morocco and into Spain.
Oby to było jak najszybciej, ponieważ jak widzicie trochę
He's moving north. Right towards Her Majesty's doorstep. I don't know, but it's important to me. Then I'll monitor it.
faili mam w tej grze.
We can use the river to get in close.
Ale takie mam słabości w tej grze niestety.
Factory in the camp where they store the shipments.
Dobra, a więc do następnego odcinka, do zobaczenia.
The PRF's been waging genocide in the highlands for months. They'll be everywhere.
Na razie, cześć.
Makarov wouldn't let this travel lightly if it didn't.